No to czemu to?
Burmistrz już wie, jaki samochód dostanie nagrodę burmistrza Wawra. Tak, dokładnie jest. Także zaraz będziemy tutaj, zapraszam pod scenę, jeżeli jestem w stanie to zrobić, to zapraszam pod scenę do y, miejsca, w którym porozmawiamy z panem burmistrzem i y, podziękujemy mu razem za to, że mogliśmy tutaj przyjechać. A ja jeszcze wtedy powiem do was wszystkich, zapraszam pod scenę, zapraszamy pod scenę, zapraszamy parę ważnych informacji, bo o godzinie dwunastej zaczynamy powoli się przygotowywać do wyjazdu. Nie odpalajcie jeszcze samochodów o dwunastej, bo słyszę, że już zaczynają jakieś rozruszniki przestrzeni. Mamy spokojny czas, mamy spokojny czas. Wszystko idzie zgodnie z planem co do minuty. Także, a w planie oczywiście jest przewidziane też autobus. Eee, mobilizujemy się, fajnie sobie takie wyjazdy.
To plusik?
Ale tak.
Ten tuning.
Przejście mocowe, jak to chodziło, nie?
Jeszcze, jeszcze z tego czarnego lecą krzemowe też.
Halo?
dziesięć minut przypuszczam, że kolega z motorówki tutaj.
Adam, pierwszy!
Ponieważ jest osoba wyższego zaufania, na pewno będziemy wiedzieli na pewno, ile tych samochodów tutaj jest. Także idę jeszcze chwilkę poczekajmy.
Które Fiaty, tak, takie jak wujka Janka.
I zaraz o dwunastej scena.
A tatuś jak sobie kupił pierwszego Fiata, ale nie ma koloru.
Która na zegarze? No, południe, jak western.
Za chwilę cię do samochodu wsadzę i dupa będzie, nie pójdziesz do babci, tylko do domu.
No, także strzelec podjął się zadania y, policzenia samochodów. Pewnie jakiś film, wszystkie sfilmuje i potem będziemy mieli wiedzę. Ja przypuszczam, że jest y, około czterystu trzydziestu może. Coś tak. Chyba pięciuset, bo pięćset już by się nie zmieściło. Domierzamy się zawsze tak samo do wiesz. Mamy? Samo południe. Czy jest Marcin Derwionko? Czy są y, nasi sponsorzy? Czy są y, osoby, które przyjechały Fiatem sto dwadzieścia pięć P Monte Carlo? Zapraszam tutaj na tę scenę, tak, chodź. Y, pan Ludwik to jest przed poszukiwany, oczywiście. Kierowałem tego Poloneza. Sportowym kolega Andrzej z Łodzi. Zapraszam, tak? Andrzej, idziesz? Super. Czy jest jakaś osoba, która chciałaby wejść na scenę, ponieważ kocha polską motoryzację i chciałaby na przykład powiedzieć, jak tutaj się jej podoba? To jest dowolna sprawa, może zabrać głos. Jest nas dużo mężczyzn, więc może zaraz ja kogoś wyłowię.
Czym przyjechałaś w ogóle? Jakiego koloru? Z tatą, z mamą? Tatą i bratem. Gdzie twój Polonez stoi w ogóle? Daleko? Trochę daleko. To jest jakiś Karol czy coś takiego? Dobrze, to zaproszę. Chodź, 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 chodź do nas. Zapraszamy na scenę tutaj, na górę. Marcin, wszystkich, którzy współtworzą jako patroni, jako partnerzy. Zapraszam też pana oczywiście burmistrza jako pierwszego, jako gospodarza. Jacku, zapraszamy ciebie serdecznie. Widziałem, że już ktoś się tutaj tak wymiksowywał powoli. Gdzie jest Wojtek? Wojtek z Automobil Klubu, zapraszam. Może mi będzie łatwiej ze sceny też troszeczkę popatrzeć. Uwaga, uwaga, mamy tutaj y, bardzo ważną sprawę. Czy wszyscy mnie widzą? Halo, halo. Zapraszamy pod scenę, ponieważ mamy w tym momencie wręczenie nagrody za najpiękniejszy samochód od pana burmistrza, także jest to ciekawa sprawa. Póki się tutaj jakaś reprezentacyjna grupka nie ustawi, wiem, że niektórzy mnie nie słyszą. Nie jest to możliwe, musiałbym tymi megafonami to wszystko roz, rozter. Czy straż pożarna może włączyć sygnał? Możesz na chwilę? Zapraszamy tutaj pod plażę, pod scenę. Jest z nami Wojtek Wojtek.
Była taka akcja, że jak przyjechałeś do już jedyny zapaliłem go jeden tam, wiesz, i ogień, no.
Masz Fryderykiem, bo to twoja zapalniczka.
Masz za rogu.
A ja już szukałem.
Masz prezencie, a masz dwie.
Dobra, jak to dopalić?
Plaże w ogóle. Piękny widok na horyzontu Warszawy. Bez Wawra tutaj byłoby prościej, możemy się tutaj wybrać były siedziby ambasadorów, swoje inwestycje budować.
Czego dodałeś?
Także zapraszamy, reklamujemy to miejsce i bardzo, bardzo jeszcze raz dziękujemy władzom Wawra, że możemy się tutaj spotkać i każdemu będę zawsze dziękował, że możemy po prostu dzięki samorządowcom robić to, bo my nic tutaj tak naprawdę nie musieliśmy płacić, to jest wszystko prezent pana burmistrza i dzielnicy Wawer. Bardzo dziękuję, jeszcze raz. Trzeba tak robić. Yy, I to jest super, dlatego jeszcze yy, piękna sprawa, yy, ponieważ pan burmistrz po raz trzeci wręcza yy, nagrodę burmistrza na najpiękniejszego poloneza. Yy, bardzo fajnie, że są kierowcy polonezów i dwóch Fiatów, tak? Yy, to są yy, najpiękniejsze samochody, które pojadą na początku defilady, ale pojedzie też oczywiście na początku ten, który zostanie wybrany przez pana